Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Na dzisiejszy odcineczek przygotowałam miks zdrapek za pięćdziesiąt złotych. Mamy krzyżówkę X X L, yy, zaraz proszę, yy, Maxi Cash Party, Mega Pensję, Podkowę, Zielona Kasa, dwa razy owocową eksplozję i dwa razy szybkie pięćdziesiąt. Koszt dzisiejszego odcinka to pięćdziesiąt złotych. Yy, A na koniec filmiku yy, zapowiem mały taki yy, konkursik na, na urodziny, gdzie będzie można wygrać. Wygrają dwie osoby po zdrapeczce, gdzie zdrapię później na odcinku. Także czekajcie do końca, resztę szczegółów podam po zdrapaniu tych zdrapeczek. Także kochani, trzymajcie kciuki i bierzemy się za zadrapanko. Co mam tutaj się fajnego wykryje. Owocową eksplozję już tutaj też nadrapałam i krzyżóweczkę też nadrapałam. Zostawiłam trzy znaki wykrzyknika, żeby ten filmik też za, za długo nie trwał, bo wiadomo, krzyżówki się troszkę dłużej drapie. Dobra, kochani, lecimy od, od szybkiego pięćdziesiąt. Może tak samo mi się trafi jak naszej kochanej Niuli. pięćdziesiąt, fajnie by było. Ja mam z numerem, jak widzicie, z numerem trzydziestym i sprawdzamy, co nam tutaj się... A, może sobie wezmę naszego Michała drapaczek. I mamy, mamy worek, no niestety, nie ma pięćdziesiąt. I lecimy. Mamy cztery złote, mamy pięćdziesiąt tysięcy i pięćset. Drugi rządek mamy dwa złote, sto złotych, dwa złote po raz drugi, sto złotych po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi. To jeszcze raz i za trzeci, trzeci raz poproszę. O, ale mamy dwa złote, ale zwrocik jest. Super, fajnie. Pierwsza nam zdrapka tutaj fajnie dała zwrocik. B, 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 tylko gdzieś tutaj kontrol T, T. One tak, o jest, dobra, mamy siedem, siedem, dziewięć, osiem, dobra. Pierwszą zdrapeczkę mamy, kochani, wygraną. Mamy już dwa złote. Więc lecimy do drugiego szybkiego pięćdziesiąt. I może zacznijmy sobie najpierw stąd, może troszkę oddalę, bo coś ekran mi zanika. Dobra, lecimy. O, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, I sto złotych. W drugim rzędzie mamy sto złotych po raz drugi. pięćset po raz trzeci. Oj, o, ale powiedziałam teraz, widzicie? Ale klapnęłam. pięćset po raz pierwszy, przepraszam. <laughs> Ale ach, no fajnie by było tak pięćset złotych wygrać w takiej zdr-, małej zdrapeczce, ale palnęłam głupa. Przepraszam was. <laughs> Tak na szybko, szybko to leci. Dwa złote, dwa złote po raz drugi, cztery złote. O, i mamy dwa złote, zobaczcie. Super. To więc bonusie na pewno nie będzie. Są dukaty, ale mamy, mamy kolejne dwa złote. Super. Więc na zerowym minusie nie będziemy. Aż takim. B B B. Mamy B B B. Dobra, super, bardzo się cieszę. Dwie zdrapki pięćdziesiątki nam wygrały. Teraz, kochani, przechodzimy do naszej y, owocowej eksplozji. Co my tutaj znajdziemy? Tu na razie, jak widzicie, nic mi się nie utworzyło, nie mamy żadnej linii. I, a mamy jeszcze jeden rządek do, do zdrapania. Także bierzmy i drapmy. Mamy kiwi. Kiwi mamy. Kiwi mamy tutaj. Gdzieś jeszcze? Nie ma więcej kiwi. Dobra, lecimy. Kolejny symbol. Jest to figa. Figę mamy tutaj. Już myślałam, że wygrana, ale niestety ananas, ananas nam zawadza. I tu jeszcze mamy, tu jeszcze mamy figę. Dobra. I więcej figi nie ma. Także lecimy. Kolejny symbol. Kolejnym symbolem jest gruszka. Widzę, mamy dwie gruszeczki. Jedną tutaj i jedną, jedną tutaj. Dobra, lecimy do kolejnej. Mamy melonik. O, tutaj też byłaby wygrana, ale niestety zawadza nam i jabłko. Ale cóż, dobra. I więcej chyba melonika nie mamy. Nie mamy więcej melonika. Także lecimy do kolejnego symbolu. Mamy truskaweczkę. Patrzcie, mamy linię. Ale super. Fajnie. Zobaczcie, tu w grze dziesiątej mamy już linię. Super. Tu jeszcze mamy truskaweczkę. Na razie, na razie, kochani, dobrze się spisują. Ania chyba, nasza kochana Aniola, jakieś tam czary chyba na te zdrapki rzuciła. <laughs> Dziękuję Ci, Aniu.
<clears throat> Dobra, no lecimy dalej. I sprawdzamy. Mamy brzoskwinie. Mamy tutaj, widzę, dwie. Oj, coś się czepiło na ten. O. Mamy tutaj dwie brzoskwinie, ale nam tutaj brzoskwinie nic nie, nie robią. No i ostatni symbol. Ostatnim symbolem będzie arbuz. Arbuz też nam tutaj nic nie wnosi, ale mamy linię. trzy złote jest. Także sprawdzamy, co się tutaj kryje. I mamy trzy złote. Super, bardzo się cieszę. Na razie zdrapki się spisują ze zwrocikiem, ale zwrocikiem, ale jest. Super. Bardzo mi się podoba. Mamy trzy złote zwrociku. Lecimy dalej z drugą owocową eksplozją. Tutaj też, jak widzicie, nie mam utworzonej linii, tylko zmieniłam pozycję drapania. Tam zostawiłam na, na dole, a tu zostawiłam na górze. Teraz to sprawdzamy. Mamy awokado. Awokado mamy tutaj. Mamy tutaj. I czy gdzieś jeszcze? Nie ma. Lecimy dalej. Mamy brzoskwinkę. Brzoskwinkę mamy tutaj. Mamy tutaj i więcej brzoskwinki nie ma. Lecimy. Kolejny symbol. Jest to borówka. Borówkę mamy. Borówkę mamy tutaj. I jeszcze nam tutaj została jedna. Dobra, i więcej borówek nie mamy. Dobra, lecimy. Kolejny symbol jest to jabłuszko. O, wisienka jeszcze tylko jakby się trafiła, też byśmy mieli, też byśmy mieli linię. Dobra. A mamy linię, patrz. A mąż ma dobrą, dobre oko, zobaczcie. Tu mamy linię. Jak to? Nie widziałam. Dobra, ale sprawdźmy sobie. Brzoskwinia, banan, truskawka, cytryna i jabłko. No tak, patrzcie, ale super. Mamy linię w drugiej owocowej. Ale jeszcze mamy trzy, trzy owocki, więc wszystko się jeszcze może zdarzyć. Mamy figę. O, ale figa nic tutaj nam nie daje. Lecimy. Kolejny symbol. Jest to y, pomarańcz, ale pomarańcz nam tutaj Tu nic nie, nie utworzy. I lecimy. Ostatni symbol jest to karambo. I karambo nam daje linię, zobaczcie. Tutaj. I tutaj linię. Mamy dwie linie tu na górze. Ale super. Ale fajnie. Dobra. No to, kochani, mamy tutaj trzy linie. Ale super. Mamy dwa razy. Mamy tutaj, tutaj i tutaj. To już sprawdzaliśmy, może sprawdźmy tu na górze, żebym się nie pomyliła. Figa była, karambo było, awokado było, winogron było i pomarańcz był, gruszka była, karambo było, winogron było, awokado było, truskawka, pomarańcz było. Czyli mamy trzy linie. Super. To już dziewięć złotych jest. To lecimy od pierwszej. Sprawdzamy, co tu się kryje. Ile tutaj mamy? trzy złote mamy. Super. W drugiej mamy trzy złote i w trzeciej mamy trzy złote. Super! Ale fajnie. Mamy dziewięć złotych. Fajnie, bardzo się cieszę. Mamy S, S, S. Super. Na razie zdrapki spisują się nam tutaj rewelacyjnie. Super, bardzo się cieszę. Teraz po-, przychodzimy do zielonej kasy. Tutaj w zielonej kasie musimy znaleźć worek, ale on tutaj nam nic nie wnosi. Ale możemy trafić worek i możemy też trafić jak, jakąś liczbę, liczbę. Wtedy nam te y, kwoty się sumują. Także sprawdzamy. Lecimy. I tak. I mamy. Mamy, oho, coś nie chce mi drapać. szesnaście, dziewiętnaście, jedenaście, jedenaście i dwa. I lecimy. Nie, jakoś niewygodnie mi drapać. Ale przepraszam, kochanie, zmienię sobie rękę, bo jakoś mi już ta rączka się zmęczyła. Teraz lecimy, żeby tu, o, mamy tu. I mamy tak, trzydzieści jeden nie ma, trzydzieści sześć nie mamy, dwadzieścia cztery nie mamy, dziewiętnaście, o, mamy dziewiętnaście, no nie wierzę, no nie wierzę, zobaczcie, wszystkie zdrapki na razie, jakie drapie, wygrywają, no super.
Nie no, Ania na mnie jakiś urok przesłała, no naprawdę. Bo to dzięki Ani, o, po tamtym filmiku dzięki Ani to mi to wszystko wychodzi. No, no, no super. Aniu, wielkie serducho dla Ciebie. Dobra, lecimy dalej. Mamy dwanaście blisko, dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, dwadzieścia dziewięć nie mamy i trzydzieści pięć nie mamy. Ostatnia osiemnaście blisko, sześć nie ma, czternaście nie ma, jeden nie ma i trzynaście też nie ma. Także sprawdźmy sobie, co znajduje się pod dziewiętnastką. A pod dziewiętnastką mamy pięć złotych. Super. Zwrocik też cieszy. Super. Bardzo się cieszę. I tutaj mamy L L L. Super. No rewelacja. No jestem zadowolona, naprawdę. Super. Dobra, teraz lecimy w podkowę szczęścia. Zobaczymy, co znajdzie się w podkowie szczęścia. Ona jest numerem... A poczekajcie, kochani. A nie, dobra. <clears throat> Z numerem osiemnastym. Także sprawdźmy, co tutaj mamy. Mamy dwadzieścia sześć, szesnaście, dwadzieścia cztery i jedenaście. Także lecimy. Mamy dziewiętnaście, nie ma. dziewięć nie ma. trzydzieści trzy nie ma. trzydzieści cztery nie mamy. dwadzieścia dwa nie ma. trzy nie mamy. dwadzieścia osiem nie mamy. jeden nie mamy. dwadzieścia dziewięć nie mamy. I ostatnie to czternastka. No niestety, ta akurat podkowa. Y, aha, zawsze tu było. Gdzieś tak pochowali. Mamy R. No patrzcie, jak to schowali. R. A R D jest. Czyli jest pusta. Pierwszą <laughs> drapeczkę, kochani, mamy pustą. Także lecimy teraz do Mega Pensji. Od, troszkę oddalę tak ociupinkę. O. I ona jest z numerem jeden. Z numerem jeden. Także sprawdzamy. Mamy trzydzieści siedem, czterdzieści jeden, trzydzieści dwa, sześć i dwadzieścia cztery. Także sprawdzamy.
dwadzieścia trzy nie mamy, trzydzieści osiem blisko, trzydzieści siedem. O, mamy trzydzieści siedem i to w jedynce. Super! Brawo! No rewelacja. dwadzieścia osiem nie ma i czterdzieści trzy nie ma. Lecimy. Kolejny rządek jest to cztery, ale nie ma. dwadzieścia pięć nie mamy. siedem blisko. szesnaście nie ma. I dziewięć nie ma. Lecimy. Kolejne. O, za daleko troszkę. czterdzieści osiem nie ma. dwadzieścia siedem nie mamy. trzydzieści pięć nie ma. trzydzieści sześć blisko. trzydzieści dziewięć nie ma. I ostatni rządek to jest osiemnaście nie mamy. czterdzieści siedem nie mamy. pięć blisko. O, mega pensja. I numer dwa nie ma. Także mamy jedną liczbę. Jest to trzydzieści siedem. Także sprawdźmy, co się pod nią znajduje. <gasps> dwadzieścia złotych, super! Rewelacja, no piękna zdrapeczka. No naprawdę dzisiaj zdrapeczki na, na moje, kurczę, dają dzisiaj popis. Super, G G G mamy, no rewelacja, kochani, mamy dwadzieścia złotych, no super. Do tej pory przegrała na razie jedna zdrapka, a jeszcze mamy, kochani, dwie zdrapki. I mamy Maxi Cash Party z numerem dwadzieścia jeden. Tutaj, jak znajdziemy plik, to możemy, wygrywamy czterdzieści złotych. Także trzymajcie kciuki i lecimy i, i sprawdzamy. Mamy siedem, dwa, dwanaście, dziewiętnaście i dwadzieścia, przepraszam, dwadzieścia dwa. I lecimy i, i sprawdzamy. Mamy dziewięć, a już myślałam, że będzie dziewiętnastka. <laughs> Lecimy dalej. Mamy trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden blisko, osiem nie blisko i jeden blisko. Drugi rządek mamy trzydzieści dziewięć nie ma, trzydzieści osiem też nie mamy, szesnaście też nie ma, I piętnastki też nie ma. Oraz, oraz trzy blisko. Przedostatni rządek i mamy osiemnastkę blisko. dwadzieścia osiem nie ma. trzydzieści jeden też nie mamy. trzydzieści trzy nie ma. trzydzieści sześć też nie mamy. I ostatni rządek, kochani. Mamy czternaście, cztery, dwadzieścia trzy, jedenaście i trzydzieści cztery. No niestety, ta zdrapeczka też jest, też jest pusta. E B S. No i teraz, kochani, przechodzimy do ostatniej krzyżówki. I tą krzyżówkę dopiero później zobaczyłam, jest z numerem dwunastym. I na razie powiem szczerze, że tutaj mi się chyba tylko y, jed, tak, jedno słowo ułożyło. B M W. I więcej sło-, a, a tutaj mamy tym, po jednym słowie. Także jeszcze nam się tu nic nie utworzyło. W bonusie brakuje nam I, A, I, K, I, E, przepraszam. Ale mi się wydaje, że A nie będzie, bo za dużo by było słów pootwieranych. Także sprawdzam, sprawdzamy, kochani, co się znajduje pod znakiem zapytania. I mamy literkę I. Szukamy literki I. Mamy w słowie lis, hibiskus, wasari, gloria. I tyle. W drugiej, w bonusie mamy I, a w drugiej mamy tutaj wspinacz, infant, uczelnia, druid, obieg i tyle. I w ostatniej krzyżóweczce mamy w słowie, w słowie Iga, Bilbao, Dniepr, opis, mamy drugie słowo, zobaczcie, może będzie trzecie, dzik, prowizja, <gasps> a nie, już myślałam, że to jest I, a to L, ale bym przegapiła i niechcąco zdrapała. Także mamy tutaj dwa słowa, mamy opis i mamy tym. Fajnie by było, jakby nam się trafiło jeszcze jedno słowo i by było super, byłby zwrocik. Albo i mnożnik razy dwa na przykład. Dobra, kochani.
Lecimy z kolejną literką, jest to literka H. Szukamy literkę H. Tutaj mamy pierwsze słowo hibiskus i tyle. W bonusie H nie mamy. Lecimy teraz do drugiej. Nie ma. Drugiej nie mamy. W trzeciej widzę w słowie choinka. I tutaj zawich, y, lichwa. O, może tak, lichwa. Dobra, kochani, lecimy. Lecimy pod ostatnią literkę i jest to literka J. Szukamy literki J. Tutaj mamy A, tu jeszcze jest I, cios, ale to i tak mamy dwa słowa. Tu mamy J, tu mamy J. No, mamy tylko cios i hibiskus, niestety. W drugiej szukamy J. Tutaj mamy J, rejtan, ale to tyle. No i w trzeciej, w trzeciej krzyżówce mamy J i było P, ale nie ma A. I tu jeszcze mamy J w słowie slajd. No i niestety mamy tylko dwa słowa, opis i tym. Niestety ta nie poszła. Ale to nic. Mnożnik był razy dwa. W bonusie mielibyśmy do wygrania dwadzieścia złotych. Sprawdźmy sobie jeszcze kontrolne. Mamy Y, Y, O, czyli ta jest drapeczka przegrana. Także kochani, ja i tak jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona, bo naprawdę zdrapeczki spisały się świetnie. To jest, są zdrapki, które wygrały, to są zdrapki i to wygrały, przegrały tylko trzy. Przegrały nam tylko trzy zdrapeczki. Także podliczmy, ile udało nam się wydrapać. I tak, tutaj mamy, kochani, dwadzieścia złotych. Tutaj mamy pięć złotych. Tutaj mamy, o może tak, dziewięć złotych. Tutaj mamy trzy złote i tutaj mamy po dwa złote. Czyli mamy dziesięć, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych.
Już jestem, kochani. Na minusie mam, na, wygraliśmy, <laughs> przepraszam, już mi się plącze z tego naprawdę zadowolenia, że udało się tyle wydrapać, czterdzieści jeden złotych, więc jesteśmy tylko dosłownie dziewięć złotych na minusie. To powiem naprawdę, to jest naprawdę super, super, super. Naprawdę bardzo się cieszę. Będzie na kolejny odcineczek. Coś tam jeszcze dołożę do pełnego, żeby było po prostu też na równe pięćdziesiąt. Fajnie, bardzo się cieszę. Dobrze, kochani, przejdę do, tak jak powiedziałam, ma już dwadzieścia pięć minut, nagrywam to trochę już dużo, że ogłaszam od dzisiaj takie malutkie rozdanie, gdzie wygrają dwie osoby. Poproszę tylko o łapeczkę pod tym filmikiem, o subskrypcję. Oczywiście to jest dla osób pełnoletnich, bo będą to zdrapeczki. W komentarzu Was, kochani, proszę napisać, ile mam lat. Dla y, trudności, niestety, z, z, jakby to powiedzieć, y, zrobiłam tak, że te osoby, które mają mnie na Facebooku, czy Messengerze, czy gdziekolwiek, ukryłam swoją datę, żebyście mieli troszeczkę utrudnienie. Ja nieraz mówiłam y, film, na filmikach, ile mam lat. Jeżeli kto, ktoś, kto dobrze ogląda i mnie słucha, będzie wiedział, a kto nie ogląda dobrze i uważnie, ten będzie musiał strzelać. Także wystarczy napisać urodziny, ile lat, a ja wtedy wylosuję dwie osoby, gdzie te dwie osoby dostaną po zdrapeczce za dziesięć złotych i, i zdrapię je na odcinku. Czas macie do końca, do końca stycznia. Do końca stycznia. Także, kochani, trzymam za Was kciuki, zobaczymy, ile osób zgadnie. Także ja już nie y, przedłużam. Bardzo Wam dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!